Proszę Państwa, w ten wyjątkowy wieczór, przedwigilijny wieczór bożonarodzeniowy, chciałam serdecznie powitać na dzisiejszej uroczystości szanownych emerytów, którzy w tej szkole pracowali, emerytowanych nauczycieli, emerytowanych pracowników obsługi, a dzisiejszą naszą uroczystość swoją obecnością zaszczycili, zaszczyciły władze miasta i gmi-, miasta gminy Wieluń i powiatu na zbliżające się święta. Pragnę złożyć życzenia przeżywania Bożego Narodzenia w zdrowiu, radości i ciepłej rodzinnej atmosferze. Kolejny zaś nowy rok niech będzie czasem pokoju oraz realizacji osobistych zamierzeń. Niech świąteczne życzenia mają moc spełnienia. Te całkiem błahe i te ważne, te dostojne i te ciut niepoważne. Niech wszystkie się spełnią.
Drodzy kochani, e, tak można powiedzieć, kochana wspólnoto gaszyńska. Na te zbliżające się cudowne święta, gdzie zawsze podstawa to rodzina, czyli mama, tata, dziadzio, babcia, znajomi, no i, i pewne te oczekiwania, że przy tym wigilijnym stole zawsze trzeba pamiętać, a gdy, co by się stało, gdyby nas ktoś tam nawiedził, tak? Jakiś gość niespodziewany. Musi to puste miejsce zostać. Więc na te zbliżające się święta wiele radości, ale przede wszystkim tego, żeby Bóg się narodził w sercach każdego z nas, a ta dobroć, która z dzieciny Bożej jakby jest wielką łaską i przesyłem wiadomości takich, żeby każdy człowiek czuł się potrzebny, każdy z nas umiał się sobą dzielić i każdy to, co sobie życzy, w tym dobrze pojętym słowie, życzył też spotkanych ludzi na drodze. Wszystkiego dobrego, pięknych, radosnych tych świąt.
Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszy wieczór wigilijny, bo tu za chwilę będą jasełka, będzie atmosfera wigilijna. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że tak dużo nas tutaj dzisiaj jest. Jesteśmy praktycznie całą taką wielką rodziną. I dobrze, że są z nami również, jest pan burmistrz, jest, jest prasa, jest telewizja, bo będzie nas widać dalej i więcej. Będzie, będą mogli nas obejrzeć jeszcze inni mieszkańcy. Szanowni Państwo, w nadchodzące święta Bożego Narodzenia życzę wszystkim Państwu przede wszystkim, aby te święta były zdrowe, radosne i piękne, aby Kolacja wigilijna, wieczór wigilijny wniósł w nasze serca spokój.
Przy wigilijnym stole siedzimy w rodzinnym kole. Przy opłatku i kolędzie. Podzielić się opłatkiem, co to znaczy? To dobrze życzyć innym i wszystko im przebaczyć.
Nie mogę zbudzić się, świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Patrzcie, patrzcie, jaka szopka! Cała w białych, śnieżnych kropkach. Nad nią gwiazdka jak ze szkiełka.
O, to aniołek! Mam, mam skrzydełka z białych piór i fartuszek w złoty wzór, białe wstążki i rajstopy.
Dokąd idziesz?
Ja do szopki. A to kto?
To diabełek, to diabełek, nos ma szany jak pekielek. Daj mi piórko ze skrzydełka, jedno piórko dla diabełka.
Nie dam, nie dam i nie będziesz za mną biegł, kopytkami brudzisz śnieg.
Oj, dostaniesz zaraz lanie za to brzydkie dokuczanie. Zaraz mocno strzelę z bata, przegnam cię na koniec świata.
Nie, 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 ja też iść do szopki chcę. Fiku, miku, śnieżny fiołek, będę grzeczny jak aniołek.
Dziękuję serdecznie, żeście tu przybyli, aby złożyć pokłon mojemu dzieciątku. Wszyscy rozejdziemy się za małą chwilę. Rozpoczniemy trudy życia od początku. Niech wam w waszej pracy Jezus towarzyszy. Bóg, co się narodził w świętej owej nocy. Niechaj będzie z wami w rozgwarze i ciszy. Niechaj, niech Bóg się, niech Bóg was się rodzi, a truchleją moce.
Bóg się rodzi, most truchleje, Pan niebiosów obdarzony. Powiększenie blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.